Prezydent Rzeczypospolitej Polskiej Andrzej Duda odwiedził Bystrzycę Kłodzką. Na Placu Wolności w centrum miasta prezydent został powitany przez wojewodę dolnośląskiego Pawła Hreniaka oraz burmistrza miasta Renatę Surmę, która w trakcie przemówienia zaprosiła prezydenta za trzy lata, kiedy Bystrzyca Kłodzka będzie obchodzić siedemsetlecie nadania praw miejskich.
Panie prezydencie, bardzo proszę, w imieniu mieszkańców proszę czuć się zaproszonym. Będzie nam ogromnie miło, kiedy pan też obejmie honorowy patronat nad tak bardzo ważnym dla nas świętem.
Prezydent Andrzej Duda podczas przemówienia podkreślił, że przyjechał do Bystrzycy Kłodzkiej z wielu powodów, także dlatego, że nie było go tutaj w kampanii wyborczej. Zapewnił również, że obietnice wyborcze będą sukcesywnie realizowane. Wspomniał o pracach nad programem mieszkaniowym oraz projekcie ustawy obniżającej wiek emerytalny i kwotę wolną od podatku. Podkreślił, że rząd zadba również o emerytów, dla których będą dostępne bezpłatne leki.
Chcę zasygnalizować w związku z tym, że nikt się absolutnie nie wycofuje z tych zobowiązań, mimo tego, co często możecie Państwo gdzieś w mediach usłyszeć czy przeczytać. Ani rząd, ani tym bardziej ja się z moich zobowiązań nie wycofuję. Rzecz jasna, obecnie minister finansów wie, jaką ma sytuację budżetową, wie również, jaką sytuację w finansach publicznych i w budżecie ma pani premier. Będą realizowali program, jestem co do tego przekonany. Trwają w tej chwili prace w podkomisji sejmowej nad ustawą obniżającą wiek emerytalny. Zostanie to tak zrobione, jak najlepiej się da. Niewykluczone, że trzeba będzie zrobić jakieś zmiany po to, żeby ją dostosować do panujących warunków. Ale chcę Państwu jasno i wyraźnie powiedzieć, ja ze swojej strony będę czynił wszystko, także wobec rządu i także wobec y, parlamentu, aby do tego obniżenia wieku emerytalnego doszło. Oczywiście z uwzględnieniem bezpieczeństwa finansów, z uwzględnieniem bezpieczeństwa całego systemu. Bo to jest niezwykle ważne zobowiązanie i to jest wielkie oczekiwanie. I nikt się, szanowni Państwo, z tego nie wycofuje.
Po uroczystym przemówieniu zespoły ludowe wyśpiewały dla prezydenta życzenia. Mieszkańcy Bystrzycy Kłodzkiej i okolic byli zadowoleni ze spotkania.
Jest to wielkie wydarzenie dla Bystrzycy Kłodzkiej, ponieważ pan prezydent jest tutaj po raz pierwszy, nigdy żadnego prezydenta nie było. Prezydent Andrzej Duda tutaj do nas przyjechał. Jest to wydarzenie dla Bystrzycy, ale też dla powiatu kłodzkiego, myślę całego regionu, bo też nie tylko z powiatu kłodzkiego, ale też z powiatu ząbkowickiego, dzierżoniowskiego przyjechali mieszkańcy przywitać się z panem prezydentem. Bardzo miło nam gościć w naszym regionie prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej.
Po raz pierwszy w życiu przyjechał prezydent, w moim życiu, a mam sześćdziesiąt dwa lata, Byłam tak blisko przemawiającego do mnie prezydenta. Ściskałam jego rękę, napisał mi pozdrowienia, zrobił jeszcze taką buźkę fajną. Nigdy tego nie zapomnę, będę przekazywała. Taki jeden tylko jest.
Pozytywnie. A to mi się podoba. Cieszymy się bardzo, że właśnie w moje urodziny, proszę panią, odwiedził Bystrzycę Kłodzką.
Podniosły nastrój. Cieszymy się, że odwiedził nasze miasto, nasz powiat. Bardzo się cieszymy. Gratulujemy mu i żeby wszystko zrealizował, co miał w planach przedwyborczych.
Wszystkie słowa były ważne. Bardzo mi się podobało. Oby ludzie się zmienili, lepszego nic więcej nie potrzeba nam do życia.